Nie no, jak Pącz jeszcze to wygra,
Nie no, chyba aż tak dobrze nie będzie, co?
to jestem w szoku.
Zero.
Na samej górze się zatrzymał.
Ja!
Zajebał tak.
Kurwa. Ty, to jakoś...
Jedziemy do domu.
Ale jak?
Ale nie było zamknięcia,
Ja muszę to zobaczyć, to
Ale
nie było max,
nagranie, kurwa.
sto, było
było
Co?
sto.
sto.
Ale ty wziąłeś tak, kurwa, jebnąłeś.
Była górna granica stówy, nie?
Tak zrobiłem. Ej, trafiłem w środek idealnie, ja to czułem.
No nie pierdolę, jaki odcinek.
Idealnie w środek zajebałem.
No.
Poważne, no.
Ale odcinek robisz, ty.
Dobra, no to ja na razie poczekam, na was nie będę się
Będzie, że podciągnęło go do stu.
Ale
Ty, a co o tym
forsować.
zajebał.
sądzisz?
Zajebie się, no coś pięknego.
Ale jak to rozwiniesz?
Ale podciągnęło go do stu, nie?
Jak to coś pięknego, co?
O, suwo. Ale też on zajebał. W środek trzeba.
Dajcie, ej, Wojtek, na minę, na minę jego, stąd na minę tylko, żeby było.
Osiem dych.
Trafi zaraz, trafi.
To, to zrezygnowałem, to zrezygnowałem.
O!
O, dziewięć dych.
O! Aj! Ej, blisko!
Kurwa, ty dwo...
O!
Ej!
Pierwszy, no.
Ale zamkniesz, zamkniesz to.
No ale to było chyba kto pierwszy
Był dzwonek,
To było
dzwonek
był dzwonek.
zamknięcie, zamknięcie w chuj.
zrobi.